Kolejne dziś wiadomości. Strażacy wyłowili z jednego ze stawów w Łazienkach Królewskich ciało mężczyzny. Zwłoki znaleziono drugiego grudnia w pobliżu pałacu na wyspie. Tego dnia zbiorniki wodne w całym parku były skute cienką warstwą lodu. W sobotę około godziny czternastej patrolujący park Łazienki Królewskie policjanci ujawnili ubrania leżące na jednym z zamarzniętych akwenów. Wezwani na miejsce strażacy rozkuli lód i wyłowili z wody ciało mężczyzny. Na miejscu były prowadzone czynności pod nadzorem prokuratora. Policja zna już tożsamość wyłowionego ze stawu mężczyzny. Śledczy starają się ustalić okoliczności zdarzenia oraz jak długo mężczyzna znajdował się pod lodem. To na razie wszystko. Pozdrawiam, SZOT Joker.